Jestem Magda, a to moja córka Laura, mała ewangelizatorka.
Artlist.io.
Ewangelizowała ze mną, kiedy była jeszcze w brzuszku. Dzisiaj chcemy powiedzieć o tym, że bardzo kochamy Kościół. Takim, jakim on jest. Takim niedoskonałym. Bo my jesteśmy niedoskonali i też jesteśmy w tym Kościele. Kościół, wierzę w Kościół, ciało Chrystusa. W tym Kościele jest też moja wspólnota, z którą się identyfikuję. Kościół pomaga mi budować relacje z żywym Bogiem, z Jezusem Chrystusem, który pozostał w Najświętszym Sakramencie. W tym Kościele jest mi bardzo dobrze.
Artlist.io.
Mogę w nim spotykać moich braci, moje siostry, z którymi łączy nas wspólna wiara, a także księży, wszystkie osoby ze stanu duchownego, które również są moimi braćmi i moimi siostrami.
Music licensing reimagined.
I razem możemy w tej wierze wzrastać. Razem jesteśmy w tym Kościele, który budujemy. Budujemy, bo tak chciał Jezus Chrystus. I nie wyobrażam sobie innego miejsca, tylko właśnie Kościół. Wierzę w Kościół. Magda i Laura.